To jest, jak chyba profesor Paczkowski zauważył, to, to nie weszło do filmu, że w sierpniu osiemdziesiątego Jaruzelski jest jednym z piętnastu istotnych, owszem, istotnych, ale resortowo odpowiedzialnych funkcjonariuszy partyjnych. Natomiast czternastego grudnia jest dyktatorem absolutnym. I tą władzę realizuje do dzisiaj. Myślę, że Polakom wmówiono, że tu ktoś obalił komunizm. Tu nikt nie obalił komunizmu. On się prze... Ten, ten komunizm zbankrutował. Dzięki tym ludziom, którzy dzięki Jaruzelskiemu suchą nogą przeszli do nowej rzeczywistości. I oni są mu głęboko wdzięczni. No trudno ich nie rozumieć tak po ludzku, prawda? Nic nie potrafią, potrafili tylko kraść. Długi londyńskie do klubu londyńskiego są jeszcze niespłacone z lat siedemdziesiątych. No więc to jest, to, to po prostu tylko był lifting danego czasu, taki nowy N E P właściwie od osiemdziesiątego dziewiątego roku. W sensie istoty władzy ona pozostała w kręgu tych samych ludzi. Możemy, i to święte przekonanie, nie wiem, to, to ogłupienie ludzi, którzy uwierzyli pięć lat temu, że Europa nam zagwarantuje stabilność, że, że ta sytuacja się nigdy nie zmieni. Prawda? Ludzie myślą, że jutro będzie tak samo, jak jest dzisiaj. A jutro się może okazać dużo gorzej. Tak samo jak w sierpniu trzydziestego dziewiątego roku ludzie nie wierzyli, że będzie jakakolwiek wojna. No, jechali na wakacje, pakowali dzieci na obozy harcerskie, no, robili swoje. No i później byli zaskoczeni. A patrząc po tym, jakie są reakcje, chociażby na coś tak skandalicznego jak usunięcie jedenastego listopada, że ma być nowa Polska, która ma być datą czwartego czerwca, bo to coś się zmieniło. Guzik z pętelką się zmieniło. No.
Frasyniukowi się zmieniło, naprawdę mu się poprawiło. Może przejdźmy też do, do tego właśnie, jaka ta Polska jest, jeżeli chodzi o Polskę Jaruzelskiego. Panie doktorze, na ile Jaruzelski dzisiaj utrzymał swoje wpływy we władzy? Czy my możemy jakąś chłodną analizę zrobić, na ile ci ludzie, których on posłał do mediów, do biznesu, do polityki, dzisiaj mają wpływ na naszą rzeczywistość?
Ja podam może taki jeden przykład. W Komisji Historycznej Wojskowej, bo jest taka komisja w Polskiej Akademii Nauk, na dwudziestu aktualnie członków tej komisji jest tam dwunastu pułkowników. Ja bym tutaj mógł wymieniać, charakteryzować każdego od do białego rana. I kiedy ja teraz sobie pomyślę, że taki Cenckiewicz czy ten drugi Gontarczyk będzie chciał robić habilitację, to ja już tam mówiłem, bo ten film x razy oglądałem, tam sobie rozmawialiśmy, to tych dwóch młodych ludzi będzie miało drogę przez mękę.
Tam nie będzie, tam będzie brakowało chętnych promotorów, prowadzących pracę. Potem zabraknie uniwersytetu, na którym by to mogli zrobić. I ten lincz będzie trwał. Ja to przerobiłem na sobie x lat temu i wiem, jak to wygląda. Jest się tak bezbronnym, że się człowiek czuje jak, jak po prostu dziecko. Nic nie można zrobić, nie wiadomo skąd to spada, a to funkcjonuje. Bywałem w domach niemalże u wszystkich najważniejszych generałów z bezpośredniego otoczenia Jaruzelskiego. Kiedyś przygotowywałem książki dotyczące generalicji, po, potem wejścia wojsk Układu Warszawskiego do Czechosłowacji. Więc chodziłem po tych domach, zbierałem relacje i ja widziałem, jak oni reagują na dźwięk nazwiska Jaruzelski. Jeżeli generał w randze wiceministra, odbierając telefon we własnym domu, jeszcze dzisiaj potrafi wstać i nie może tego telefonu od Jaruzelskiego odebrać na siedząco i, i przyjmuje po, postawę zasadniczą i tylko mówi tak jest, tak jest, to on po prostu nadal tymi ludźmi rozgrywa. A wychowankowie ci, którzy wyjeżdżali na pierwsze zmiany, czy do, do Iraku, czy później do Afganistanu, no proszę państwa, no, no to to jeszcze trwa, to oni się nie, nie wzięli znikąd. Byli w tych szkołach, w których jeszcze Jaruzelski zakładał, tam ten duch nie został w ogóle wyparty. W szkolnictwie wyższym, zawodowym, wojskowym zmieniło się to na tyle, że dawni generałowie już nie są generałami, ale wykładają jako dzisiaj profesorowie, jako pracownicy cywilni tych, cała masa tego jest. W uczelniach prywatnych, nawet można powiedzieć tak, Akademia Podlaska w Siedlcach to jest filia Głównego Zarządu Politycznego, Wojskowego Instytutu Historycznego. To są dzisiaj wszystko panowie profesorowie, którzy, którzy odeszli z sił zbrojnych, więc to cały czas funkcjonuje. A ilu jest ich w służbach związanych z ochroną państwa, w prywatnych instytucjach związanych z bezpieczeństwem? No jest tego cała masa, cała masa. Jaruzelski nadal jest bardzo istotną pozycją w naszym państwie. To nie jest tak, że on jednego dnia potrafi obejść trzy, cztery telewizje, a ja, żeby z nim podjąć polemikę na ten temat, gdzie mnie tam opluwa, nie mogę się dostać do żadnej, prawda? No więc widzimy, jak funkcjonuje. Ma wszystko do dyspozycji o każdej minucie, w najlepszych, w najlepszym czasie, w najlepszych telewizjach oglądany i zawsze dobiera sobie do rozmowy rozmówców. To on dobiera w telewizjach, a nie telewizja jemu.
Ja taki drobiazg tutaj dopowiem a propos wpływu ludzi wojska na media. Tak zupełnie przypadkowo jutro mamy proces z Milanem Suboticzem, też sektor wojskowy, ale podobno już nie jest w mediach, teraz jest na odcinku paliwowo-gazowym. Przeniesiono mu go do innego sektora. Mamy szansę na to, żeby pan jeszcze kontynuował swoje filmy, czy to już towarzysz generał zakończył pana działalność w telewizji publicznej?
Znaczy, ja do takiej sytuacji jestem poniekąd przygotowany <laughs> życiowo, bo już było pięć lat w moim życiu, że żadnego filmu nie mogłem zrobić. Przez pięć lat ani jeden dobry pomysł mi do głowy nie przyszedł. To było po filmach o Józefie Mackiewiczu i po takim cyklu z Jackiem Bartyzelem, który zrobiłem, po filmie o Kisielu, no i paru innych rzeczach. To było za czasów Roberta Kwiatkowskiego, gdzie jakoś tak się okazało, że do której redakcji bym nie poszedł, to albo nie ma pieniędzy, albo temat zbyt obszerny, albo zbyt wąski, albo jakiś. No ale dzięki przyjaciołom w reklamie, w różnych firmach, które zajmują się promocją, udało mi się coś zrobić. Więc możliwe, że tak się to skończy. Zresztą po D W Bolku była dokładnie ta sama sytuacja, jak Wałęsa zażądał od prezesa telewizji, że zaskarży odszkodowanie dwadzieścia milionów złotych telewizję polską.
Chciałem na marginesie tego wydarzenia zabrać głos i powiedzieć trochę prawdy historycznej.
No to też się zapowiadało, że to może jest ostatni film. Eee,